Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w dzisiejszym odcinku. Dziś, jak widzicie, tylko dwie zdrapeczki, ekstra linie i krzyżówka X X L, a więc dziś do drapingu podchodzimy czysto relaksacyjnie. Wkład to dwadzieścia złotych, no i fajnie by było, gdyby zdrapki zwróciły nam choć swój wkład. A zaczniemy sobie od ekstra linii. A numerek mamy, moi drodzy, dziewiętnasty. Także, kochani, trzymajcie mocno kciuki i jedziemy. A rozpoczynamy draping od cytryny i diamentu. Cytryna i diament. Diamencik już jest. No, mamy drugi diament. A co z cytrynką? No, cytryny nie ma, ale jeszcze diamenty na sam koniec zaszalały. Piłka i kwiat. I tak, kwiatuszka już mamy. No już chciałam słonko drapać, bo zobaczcie, jak mi ładnie słonko wyszło, jak mocno świeci pięknie. Piłka i kwiat. Dobra, jest piłeczka. No i już nic poniżej. Klucz i księżyc. Klucz i księżyc. Dobra, księżyc mamy. Jest kolejny księżyc. Tutaj jeszcze jeden. A co z kluczami? No ale zobaczcie, księżyce się rozpędziły. No i w pewnym momencie się zatrzymały. Klapki i lody. Klapki i lody. Gdzieś ja tutaj klapki chyba mijałam. O, tutaj mamy kolejne. I jeszcze jedne. No, lodów zabrakło. No, lodów nam nie dali. Korona i czapka. Korona i czapka. Dobra, mamy czapeczkę, jest i druga. Kolejna czapka. I jeszcze jedna, ale korony za to nie widzę. Tu czapka, tu czapka, a korony nie ma. Ale jeszcze zobaczcie, były klapki. Zdarza się, że po czasie, ale odnajdziemy symbole. Wiatrak i serce. Wiatraki i serduszka. Dobra, jest wiatrak.
No i za daleko nie pojechaliśmy z tym wiatrakiem. Mamy drugi, a serduszka brak. Dzwon i biedronka. Mamy dzwonek, jest biedronka. Kolejny dzwon, a tu kolejna biedronka. I zobaczcie, od połowy zdrapki znowu się zatrzymuje. No tu jeszcze jedna biedronka. Krab i balony. Kraby i balony. Dobra, mamy baloniki. Są kolejne. O, krabik też jest. No tu jak licho, no ale już nie jest licho, bo mamy dwa kraby i jedne balony. Tutaj jeszcze baloniki. O, zobaczcie, pominięta biedronka, ale już jest. Tutaj balony. I jeszcze jedne. I na dole już nic z tych rzeczy. Popcorn i rower. Popcorn i rower. Dobra, rower jest. Tutaj mamy popcorn. I na dole już nic. Leżak i okulary. Leżak, okulary. Okulary są, są i drugie. Mamy leżak. Kolejne leżaki. A tu jeszcze jeden. Łódź i motyl. O, z tymi to chyba będzie problem. Jest motylek, ale to chyba jeden, jedyny motyl tutaj będzie. A nie, jest jeszcze jeden. Ale łódki nie ma. Dobra, dwa kolejne. Kości i tęcza. Dobra, mamy tęczę. Są i kości. Tutaj tęcza, tutaj kości. I tu już nic. Dobra, dwa ostatnie symbole. Jest jeszcze szansa. Słoń i rolki. No to patrzymy. Rolek tutaj troszkę widziałam. Mamy rolkę. Kolejne rolki. Słonik też się pojawia. O, tu jeszcze tęcza. I tutaj mamy rolki, ale nic nam już tutaj nie dadzą. Także, kochani, wychodzi na to, że zdrapka jest pusta. I tak też właśnie jest. Trzy kontrolne, trzy różne.
A teraz, moi drodzy, krzyżóweczka X X L, a numerek mamy piąty. Powiedzmy, że z tą krzyżówką złapałam się na haczyk, no i zobaczymy, czy połowy będą udane. A pierwsze dwie literki to M i P. No nie wiem, czy będzie dobrze widać. No powiem, że słonko prosto w oczy mi świeci. M i P. I dobra, mamy P. Tutaj widzę drugą z literek. No ale to chyba będzie wszystko. Ani M, ani P więcej tu nie mamy. No dobra, jak pogubiłam, to najwyżej później znajdziemy. No to teraz tutaj w haczyku nie ma. Za to M-ki tutaj już widzę i to zobaczcie, jakie skupisko. Tu jeszcze w lombardzie M K. No i więcej już nic nie będzie. A nie, jeszcze będzie opad. Jeszcze jest P. Ale tutaj nie ma już co szukać. No to teraz na sam dół M i P. I tak, P już mamy, w B M W jest M K. W atomie również jedna z naszych literek. O, tutaj mamy P. I w wymiarze chyba będzie ostatnie M. No raczej tak. O i C. No to jedziemy. O i C. O, troszkę tutaj mamy. No gorzej z C. O, ale C jest w carze. Tu jeszcze mamy O. No raczej wszystkie. W haczyku odnalazłam C. A na różowej mamy Udo, jest Lombard. Tutaj C. W cukrowni mamy obydwie literki, jest też boa, nos i to na tyle. Dobra, jedziemy w dół. O i C. Dobra, najpierw wygarnijmy sobie to O. Tutaj też widzę dosyć sporo. O, C widziałam po drodze. Tutaj nie ma. Do gliceryny jeszcze C odkreślimy. Do cisu również C wejdzie. I to na tyle. Dobra, jedziemy po dwie ostatnie literki z pierwszego rzędu. A jest to G i E. No to śmigamy. Tutaj mamy ładny komplecik. Jest i G, mamy E. Tutaj do ogara nam G wejdzie. No całkiem, całkiem. G i E w haczyku nie mamy, ale za to w różowej. Zobaczcie, jak tu się ładnie sypie E. No już się posypało. Ale jeszcze G mamy w targu. No i więcej już nie mamy. No to jedziemy tutaj. G i E. Dobra, w glicerynie mamy G. W E D nie mamy E, w eseju. Tutaj w Jaguarze mamy G. Jest i Dante. Sygnet. I to na tyle.
Y i B. Y i B. Dobra, B już widzę. Tutaj w hobby mamy obydwie. Jest też bar. O, Y tutaj widzę. No i to raczej wszystko. Dobra, Y też mamy w haczyku i możemy śmigać na różową. I tak, tu mamy B, o, pierwsze słówko. Jest Y. No i to wszystko. Fioletowa. Dobra, już Y mamy. W B M W jest B. W Korsyce mamy Y. No i na tym kończymy. To teraz czas na R i W. I tak, tutaj mamy skupisko R-ek. Tutaj bar. Jest W. I w ogarze chyba ostatnie R. No raczej tak. R i W w haczyku nie mamy, ale za to mamy w różowej. Wszystko. R i W fioletowa. Dobra, tu już widzę R-ki. Jest Korsyka, wymiar, B M W i to jest nasze pierwsze słówko na fioletowej. Tutaj mamy rolę. No i wszystko. U i S. Dobra, jest busz, faul. O, tu jeszcze R było. No i ale to już chyba wszystko. U więcej nie mamy. S tym bardziej. W haczyku niestety. No to teraz różowa. O, tutaj U ładnie się sypie, zobaczcie. S-kę też mamy. No, U tutaj poszalało. Ale za to na fioletowej mamy S, tutaj osa. O, zobaczcie, R K jeszcze była. Jest cis, sygnet, Korsyka, panaceum. O, do Jaguara nam wejdzie U. A do kaszy jeszcze wejdzie S K. Dobra, lecimy dalej. Ostatni rząd. Oj, zaczynamy X-em, ale zaraz obok niego mamy K. A K troszkę tutaj nam pomoże. Ale zobaczcie, ile w ogóle literki H mamy. No, K więcej nie ma, X-a też nie mamy. W haczyku K jest, a my wędrujemy na różową. X i K.
No to by było na tyle. A tutaj? Dobra, tutaj w Korsyce mamy dwa razy. No i to na tyle. No więcej K tu nie ma. Dobra, przedostatnie dwie literki. L i N. No już wiemy, że haczyka nie będziemy mieli, ale może jakieś słówka nam się tutaj utworzą. L i N. Tutaj wszystko, w haczyku nic. I jedziemy tu. No to aby się przydało, nie? O, mamy drugie słówko, no coraz bliżej. No, aby nam zdziałało cuda. No już więcej nie mamy nic. No dobra, ostatnie dwie literki, kochani. Trzymajcie mocno kciuki, a dostaliśmy Z i I. No zobaczmy. No na niebieskie dopiero pierwsze słówko, ale mamy zaraz i drugie. Tu jeszcze L było. No i więcej nic nie rozwiniemy. Mamy burz, mamy wino. I szukamy na dole. Zetkę jeszcze w bonusie odhaczymy, a na różowej literki się sypią, ale słowa poblokowane. No niestety, bem i nos. I to wszystko. No to jeszcze na dole. I tak mamy i, jest cis, czyli drugie słówko. Tutaj Z, tutaj I. No i kochani, również stoimy. Także i krzyżówkę mamy pustą. Tu by było razy dwa. Na haczyku była stówka, a kontrolne mamy różne. Także kochani, i krzyżóweczka, i ekstralinia, no dzisiaj się nie spisały. Obydwie były puste, a więc bilans dzisiejszego odcinka to minus dwadzieścia złotych. Ale tym samym spędziliśmy ponad piętnaście minut przy dobrej zabawie. Ja Wam dziękuję bardzo za Wasze przemiłe towarzystwo. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Oczywiście biję pokłony w Waszą stronę za wszystkie łapki w górę, za wszystkie ciepłe komentarze, za powiększającą się ilość subskrypcji i kochani za to, że jesteście. Dziękuję Wam ślicznie. A teraz już pomachajmy sobie na pożegnanie i widzimy się już jutro. Do następnego. Pa!